Illumicrate miał ostatnią wyprzedaż i udało mi się dorwać boksa, na którego, przyznaję, czaiłam się już od jakiegoś czasu. I jest to, moi drodzy, uwaga, maj 2023. Byłam zaintrygowana książką, gadżety wyglądały ciekawie, a że cena była dobra. Nie, to bierę. Dobra. What Lies Beneath? Maj 2023. Dobra. Wyciągamy wszystko na boczek i przeglądamy wtedy. Hop, pudło już puste. Muszę je dać do tyłu, bo już nie mam gdzie rzucać. Raz, dwa, trzy. Brakuje mi jednej. A, tu wypadło. Dobra. Jest. Jeden gadżet mi wypadł. Dobra, to po kolei. Zacznijmy od tego. Coś, co już się pojawiało w moich unboxingach, jest to organizer materiałowy na książki. Tutaj w odcieniach niebieskiego jakieś ząbki i jest to inspirowane Daughter of Smoke and Bone. Dobra, tutaj, tam się na dole rozkłada. Tą stronę można, ale nie trzeba sobie obrócić, wywrócić i mieć taki brzeżek w innym kolorku. No i tak to wygląda, a do środka ładnie mieszczą się książki. Ja przyznaję, że lubię te organizerki i kiedyś faktycznie stały mi na półkach, ale w miarę zapełniania się półek książkami, no to niestety musiałam z nich zrezygnować. To nie zmienia faktu, że ten mi się bardzo podoba, kolorystycznie mi leży, więc na pewno ze mną zostaje. Tutaj, Moth in the Dark and she was a light. A, he was a paper moth in the dark and she was a light. To jest phone grip, jak to się nazywa? Przykleja się od tyłu do telefonu, żeby nie wypadł wam z ręki. Uchwyt do telefonu, o. Nie jestem fanką tutaj tej ćmy i tego designu, ani samych uchwytów, bo ich nie lubię. Illumicrate, Metal Bookmark, inspired by The Witch King. Dobra. Metalowa zakładka inspirowana książką w tym boksie, książką miesiąca. Zobaczmy, czy jest coś ładnego. Dobra, tutaj mamy przywieszki z serduchem. I tutaj mamy, czekajcie, może ja ją wyjmę. Hop, hop. Tutaj są dziurki, ona ma takie witrażowe elementy. Mamy tutaj walenia, jakiś statek. Nie jestem pewna, co to jest, ale ma taki kolor muszelkowaty. No i jest to metalowa zakładka, cieniutka. Na 150% trafi na moją wystawkę. Tutaj jeszcze macie ten design. O, może tak będzie lepiej widać. O. Dobra, i tak inspirowana książką miesiąca. Dobra, i tutaj jeszcze jest Bookpot, czyli wazonik, ale nie ten taki ceramiczny, znaczy ceramiczny, ale nie z... To jest doniczka książkowa. I tutaj takie jakieś motywy niekoniecznie do mnie przemawiające, kwiatowo-kościane. I ona jest inspirowana książką House of Hollow. Można użyć jako doniczki, można użyć jako kubka na długopisy, jak Wam się podoba. Jakby ją w sumie ustawić gdzieś tą kwiatową do przodu, to nie narzekam, ale te kościste już niekoniecznie do mnie przemawiają. Dobra, i książka. Książka, którą raz prawie kupiłam na Vinted, ale zanim się zdecydowałam, to się sprzedała. Więc skoro udało mi się ją dorwać tutaj razem z całym boksem, to w sumie czemu nie? To są wczesne Illumicrate'owe książki. Ja się tu nie spodziewam szału, ale gdzieś tytuł brzmiał tam dla mnie zawsze kusząco, więc gdzieś ten boks zawsze był tam na moim horyzoncie. Może kiedyś kupię. Martha Wells, Witch King. Tytuł, imię, nazwisko autorki są tłoczone, one są wyczuwalne pod palcami, są również foliowane. Tu na złoto, tu na przeźroczysto. Tutaj już nie i szkoda, i tutaj też już nic. I brzeg, ojeju! Dobra, brzeg jest no słaby i jakościowo, spójrzcie, będzie tu widać ten rozdział kolorów. Dosłownie widać czerwone i niebieskie smugi. Niestety nie na nagraniu. Góra i dół jednolita. Tak jak wam powiedziałam, wczesny box Illumicrate'a, więc szału się nie ma co spodziewać. Dobra. Wewnętrzna strona obwoluty pusta i tutaj fioletowa okładka. Twarda oprawa, złota folia. I tył nic. Ten wieloryb, którego już widzieliśmy na zakładce, tutaj wygląda ciekawie. I tutaj też wygląda ciekawie. Signed Limited Edition. Będę się kłócić. Nie uważam, że można uznać to za autograf autorki, ale dobra. Faktycznie jest tutaj to długopisem nabazgrane. No i tutaj patrzcie, to samo w wydrukowanym liście. Zapisana od deski do deski, fajną czcionką, przerwy między liniami cacy. Początki rozdziałów klasyczne. Jeszcze znajdę jakiś inny dla pewności. Dokładnie. Wiedziałam, że nie mam co oczekiwać na nie wiadomo jakie fajerwerki. To jest box maj 2023. Mówię tutaj o książce. Ten wazonik, w zależności od tego, jak stoi, albo mi się podoba, albo nie. Ten organizer mi się bardzo podoba. Zakładka jest prześliczna i zdecydowanie trafi do mojej kolekcji. Nie jestem pewna do używania tego jako faktyczny uchwyt do telefonu, absolutnie nie. Ale rozważam umieszczenie go w mojej kolekcji gadżetów.
Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o tego boksa. Kupiłam go jako passboxa, kupiłam go za 19 funtów plus przesyłka, więc nie powiem, żebym jakoś dużo na niego wydała. A że książka gdzieś mnie tam kiedyś interesowała, to czemu nie? Dobra, dajcie mi znać, co wy myślicie. Czekam na wasze komentarze pod tym filmikiem. Dzięki, że obejrzeliście ten unboxing i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!